Drogi braty i Sestry, urywok światło Ewangelię, jakie my poczuły na Hadał, dosyć widomej wysliw słowa światocho Ichnacia Loyoli, zasnownika Ordenu Jezuitów, jaki opisuje pewni prawyła duchownego życia Święty Ichnati kogoś wskazał niechaj to waszym pierwszym prawy działania. Dowierzajcie Bogu tak, niby wasz uspich zależy tylko od Boga, a nie od was. Ale dokładajcie wszystkich Zusyl, niby wy sami możecie zrobić wszystko, a Bóg niczego nie może zrobić. Dowierzajcie Bochowi tak, wierzyć w Niego tak, jakby wasz wesł, uspich tylko od Boga zależał, ale robić wszystko, niby wy sami możecie zrobić wszystko, a Bóg niczego nie może zrobić. Warto zapamiętać słowa Świętego Ignacia, ponieważ on nam dopomachać, kraszcze, zrozumity, szczo widbujawiecza w nasiej dusi, szczo widbujawiecza w naszych widnosynach z Bocho, uspiś na, spiw pracja, wspił dianist, ludyny z Bocho, z odnoch oboku, peredbaczej absolutnu do wiru do Bożego Prowidzenia, do Bożej Dzii, ale z innego boku, przekazuje pełną wydajność naszemu działaniu. Tej di, jaką my możemy jak jaka nie wychodzić za mężem naszych ludzkich możliwości. Bóg mógł stworzyć po innym świecie. Bóg tak stworzyty świat, że wszystko się bez, naszego, bez naszej pracy, bez naszych zusil, by wszystko mały, wszystko otrzymały. Ale Bóg zabażał stworzyty świat i ludynu, jaka je obdarowana swobodą. Jaka staje partnerom partnerem Boha uswici. Boch, jak mądry babcu, nie robi wszystko za swoich dzieci, ale pomaga nam, Bożym dzieciom, tak żyty, tak lubyty, tak my stawały z piw Bożym dili stworinie. My poczuły Ciochodni Jezusową wycztu pro farmerasiacza. Takim jest carstwo Boże, jak toj człowiek, jaki posieje nasinia w zemlu. I czy spyć, czy wstaje w nocy, czy w dzień, a nasinia schody ci roste, ale jak? nie znają. Nie farmer daje zernu rosty. i My to duże dobre znamy. Nie wid farmera chce zależy, Ale jak co farmer nie obrabiaje swojego pola i nie zasywaje jego, zerno nie zjdzie. Nie będzie czego zbierać. Tak samo baćki, jakżczo nie dają, tak samo baćki nie dają wiry swoim dzieciom. Wira dar Boży, dar wid Światu Choducha. By dar wiary otrzymujemy darmo wid Bocha, ale jakżczo baćki nie budują, nie tworzą jakiejś religijnej atmosfery w simi u swojemu domu jeśli one nie dbająć pro religijne wychowania swoich dzieci jak nie dają dobrocho przykładu jakщо nie dają jak sami nie jest wzircem duchownego życia to i dytyna możliwość że wyrosne jak ludyna, jaka daleka widz dobrych, żywych widnosyn z Bogiem. Słowo Boże сьогодні poworyć nam pro spiw praciu. Spiw nas z Bogiem i Bocha z nami. Jak to zerno, jak scho yego posiaty, one nie, nie, nie daść plon. Ale nie od nas zależy jego zryszt. Boch zawsze pierwszy. Boch zawsze pierwszy, jak Той, kto pierwszy nas obdarowuje swojej łagodą. Ale jednocześnie win wszystkich nas zawsze zaprasza do pracy. Co ja zrobił z tym darem, jaki otrzymałem? co ja robię z tym darem, jaki Bóg mi daje. Ale jeszcze jest druga przysłta, jaką Jezus nam wszechodni rozkazuje. Rozpowiada nam pro chirczyczne zerno. Ewangelist mówi, że ono najmniejsze ze wszystkich, tisno kto go zbaczył zerniatko hirczycy, one dziś duże, maleńkie, chociaż się chodni każą je niż hirczyczne zerna. Co Jezus chce nam powiedzieć? Dużo często wielkie rzeczy zaczynają się z mało. Wielkie sprawy w naszym życiu zaczynają się z mało. Часом з одного слова, гарної ідеї, якою ми поділилися з нашими друзями, щось великого почалося. Часом з посмішки, вона посміхнулася до нього. Це був початок любові, любові, яка перетворилася в подружне життя. jaka przyniosła w plit w nukach, wielkie sprawy duże często zaczynają się z drębniectw, z czegoś maleńkoho. To, to ja przekonany, że Jezus, każdemu z nas, chociaż z ciechodnijskich, każą bądź uważny na drębne rzeczy, bądź uważny, obreżny czasem jeś coś mówisz albo mówczysz to co może być początek czegoś wielkiego albo przez twoje zaniedbania coś wielkiego w twojemu życiu nie cia. czasem nasze nawernenia poczynają się z czegoś malenkiego że my sobie coś widmowyły, co nam szkodzi. Jeden raz, drugi i trzeci. I to był początek drogi naszego nawrócenia. Ktoś kiedyś powiedział, szczególnie teraz, podczas winy, że staramy się mali małe kroki i mali stroki takie uniwersalne prawo życia. Mali kroki drobne rzeczy na krótki czas wina, to domyślamy już, że nam wszystkim jakoś ważko planowaty majbutnie, co bude przez rok, przez dwa, czy dziesięć 10 lat. Dużo często korzeń z nas że nie znają. Ale my znamy, co bude się co bude wieczorem. My na to mają wielki wpływ, mali kroki i mali stroki. Jeśli ty się ochodni skazesz, ja już do końca swojego życia obiecaj, że każdego dnia będę, buduł się na rozari. że tobie będzie będę duże ważko wykonaty, przejdź takie momenty koły, z neochoczenia, lenistwo, brak czasu. Ale jak ty skażesz, ja chodni pomoliusz się narozali. Realno co zrobić? Tu ma już do każdego z nas realno co zrobić. I jak ty to zrobisz, ty peremorzec, ty peremich Obiecał sobie, obiecał Bogu, obiecał drużyni coś małego, coś realnego, coś ja wykonać, co ja może wykonać i co zrobił. To peremoch realny. Jak ty zaraz coś wielkiego obiecujesz, możliwe, będzie ciężko tobie to wykonać. Ale jak ty obiecajesz coś maleńkoho, dobroch, to może może buty ja przekonany, że to będzie początek czegoś wielkiego w Twoim życiu. Oś zerniatko, maleńkie, hirczycy, jakie pocznę rosnąć w Twoim życiu, w Twoich związkach z Bogiem, w Twoich związkach z rodzinami, z bliskimi, z druzjami na robocie maleńka drbna rzecz, jakaś postanowa, jakaś widmowa, że від czegoś co szkodzić, to będzie początek czegoś wielkiego. Proszę, moi przyjaciół, Bocha żeby On dał nam wytrwałość, żebyśmy nie bojały się zaczynać z małych rzeczy, i czekały na plody. Duże często wielkie plody, jakie przynosić mądre życie, życie, jakie je wspił pracęu, wspił z Bożeju błogodatiu. Amin.